Miłości niosą nas i dobrze wiesz, że na to nadszedł czas. Otwórz serce i patrz, jak odmienia się świat. Twój cały świat już nabrał barw. W kolorach tych poszukaj własnych praw. Mógłbyś pragnąć sławy, jednak po co, gdy pośród tłumu ważna jest ta jedna twarz?
Czy czujesz, czy już jesteś gotowy, by otworzyć się dla niej?
Tak, jestem.
Czy już słyszysz z oddali jej cichutkie wołanie?
Daj się ponieść.